Dwa dni po pierwszym przegranym 1-2 meczu reprezentacja Polski U15 grała drugi mecz z rówieśnikami z Irlandii. 9 zmian w wyjściowym składzie w stosunku do pierwszego spotkania. W jedenastce pozostali tylko Bartosz Tomaszewski i Oliwier Sławiński. Podopieczni Rafała Lasockiego chcieli się zrewanżować za wtorkową porażkę. Zaczęli w dobrym stylu, od ataków. Już w drugiej minucie Tommaso Guercio uderzał głową, ale piłka została wybita przez obrońcę. W siódmej minucie kolejny rzut rożny dla biało-czerwonych. Dośrodkowywał Oskar Jarocha, piłka trafiła do Marcela Szymańskiego, no i szybko obejmujemy prowadzenie. Napastnik Radomiaka Radom trafił do bramki Irlandczyków we wtorek, trafił też w drugim spotkaniu. Dokładając do tego gola z meczu z Ukrainą w barwach reprezentacji U14, to był trzeci gol Szymańskiego w narodowych barwach. W 10. minucie Kevin Zefi dał próbkę swoich umiejętności, gdy przebojem wpadł w pole karne, ale ten strzał był niecelny. Polacy byli stroną przeważającą w pierwszej połowie tego spotkania. Aktywny Tommaso Guercio, zawodnik występujący na co dzień w Interze Mediolan. W 17. minucie kolejny rzut rożny. Tym razem do pozycji strzeleckiej doszedł Michał Rosiak z Arsenalu. Niecelne strzały dwóch rodzynków występujących w zagranicznych klubach. W 24. minucie prawą stroną urwał się Marcel Szymański, uciekł obrońcom, no ale on też przeniósł piłkę nad poprzeczką. Pierwsza część meczu to długimi fragmentami ostrzał bramki Irlandczyków. Kolejna próba, Michał Rosiak obok słupka, no i do przerwy 1-0. W zasadzie z przebiegu tego meczu można powiedzieć tylko 1-0. Od początku drugiej połowy za ofensywę zabrali się natomiast Irlandczycy. 3 minuty po starcie drugiej części w polu karnym jest Rocco Vata. Spore zamieszanie kilka metrów przed bramką. Piłka wylądowała w siatce, no ale arbiter wcześniej przerwał grę ze względu na zagranie ręką naszego obrońcy. Rzut karny i szansa na wyrównanie dla gospodarzy. Rocco Vata naprzeciw Marcela Mendesa Dudzińskiego. Bramkarz Pogoni Szczecin w świetnym stylu obronił ten strzał, ale przy dobitce nic już nie był w stanie zrobić. Druga połowa rozpoczyna się więc po myśli rywali. Widzimy jeszcze raz ten rzut karny. Może żałować Mendes Dudziński, bo niedużo mu brakło do skutecznej interwencji. Po tym golu Irlandczycy chcieli pójść za ciosem. Dużo szumu z przodu robił Rocco Vata, który w pierwszym meczu z Polską debiutował w reprezentacji Irlandii. To jedna z szans biało-czerwonych. Uderzał Marcel Szymański, ale nie zatrudnił tym strzałem bramkarza. Po zmianie stron zdecydowanie częściej atakowali młodzi Irlandczycy. Tutaj faulowany został dryblujący McLaughlin, a gospodarze mieli rzut wolny z okolic 18 metra. Wykonawcą Kevin Zefi, który uderzył płasko obok muru, a Mendes Dudziński nie był w stanie skutecznie interweniować. Dobrze wykonany rzut wolny przez Zefiego, który we wtorek otworzył wynik meczu, a w czwartek go ustalił. Biało-czerwoni próbowali jeszcze do końca szukać gola wyrównującego, no ale czujny między słupkami był O'Leary. Tym samym drugi mecz z Irlandią zakończył się identycznym wynikiem co pierwszy. Kadra rocznika 2005 kończy rok dwiema porażkami z Irlandczykami, dwa razy w stosunku 1-2.